Także kochani, tak jak w poprzednim filmie e, wspominałem, możecie być świadkami cudów, bo jeśli coś to wyjdzie, to z głębi serca. Chłopak mnie zaprosił, nie miał, podejrzewam, żadnych ukrytych innych motywów. Zaprosił mnie i dał mi siłę, dał mi wiarę w ludzi, w dobro. I postanowiłem, słuchajcie, napisać, napisać piosenkę. I zaraz dzisiaj się biorę za tą piosenkę. I to jest znowu następny przykład, że, że energia działa. Słuchajcie, że to jest naprawdę no, chęć do skomponowania czegoś, no to u mnie, wierzcie mi, to jest coś niesamowitego. Ja już nie pamiętam, kiedy ostatnio coś komponowałem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Także podziękujmy Panu Bogu za Jego aniołów, że wysyła mi ludzi, którzy mi pomagają w zrobieniu czegoś. A tak naprawdę, wiecie mi, czy, czy oni się za to wezmą, czy nie wezmą, to już jest ich sprawa, bo, bo ja niestety nie miałem, nie miałem w ogóle ochoty, nawet jakby oni, no podejrzewam, że mają super zespół, to ja w ogóle nie miałem ochoty grać w ogóle tam. Bo mi już minął okres, kiedy ja po prostu byłem yy, ten yy, kiedy ja szukałem, gdzie tu jeszcze można zaistnieć, co jeszcze ten. Teraz naprawdę chciałbym zaistnieć, oczywiście, nie, nie powiem, że nie, ale yy, żebym miał świadomość tego, że jest to pożyteczne dla innych ludzi. I to, co chcę przekazać w tych piosenkach, słuchajcie, nigdy tego nie miałem, ale dzisiaj naprawdę czuję, że może ten Bóg dał mi po to te talenty, te organizatorskie, kom, kompozycyjne, tekstowe, żebym wreszcie to wykorzystał, nie? Napisał o tym, co jest tak naprawdę ważne na tym świecie, nie?
O co w tym wszystkim chodzi? A chodzi o to, słuchajcie, żeby nie wpaść w błoto, no. O to chodzi. A co to jest błoto? Błoto to jest właśnie te trzy razy S. Sex, Social and Security. Czyli yy, powiem jeszcze inaczej. To, co mówiłem w poprzednim filmie. Że polityka i religia, poprzez to oglądałem ostatnio o tym, o tym zamachu tam, co był w Mumbaiu, tam zginęło sto siedemdziesiąt pięć osób. Wystrzelali muzułmanie i tam jeden z tych gości hotelowych mówi do drugiego, mówi, ty zacznij się modlić. A on mówi, to właśnie przez modlitwę oni nas mordują. Nie? Bo oni się modlą o co innego, a my o co innego. I o co tu chodzi? Ano chodzi o to, że słuchajcie, tak naprawdę religia i polityka to nie jest zła. Polityka musi być, no nie? Bo ktoś musi tym rządzić. Bo tak to byśmy sobie po-, pourywali łby i tak dalej, nie? Zawsze gdzieś, gdzieś, słuchajcie, jest grupa, to grupa sama sobie stworzy takiego lidera. No nie przechwalając się, ja też jestem dla niektórych liderem, nie? Dla niektórych. Niektórzy mnie po prostu nienawidzą, słuchajcie. Nienawidzą. Dostają szału, jak mnie słyszą, ale mnie szanują. I, i to jest dziwne. Tych, co mnie nie szanują, to powiem krótko, im w dupę, bo ja staram się szanować wszystkich ludzi. Obojętnie co mówią i kim są. No co? Jadę, kurwa, jak nie chcesz, co mnie to obchodzi. Wiem, wiem, że on miał pierwszeństwo, ale jak stoi, to, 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 to co ja będę czekał, tak? A może powinienem właśnie czekać. Właśnie powinienem. No nic, trudno. Ja zrobiłem błąd. Dobra. W porządku, przepraszam. Nie powinienem się ruszać, bo on mógł się ruszyć i wtedy by mi przypierdzielił i byłaby moja wina.
No dobra, kochani. W każdym bądź razie, no dobra, a najlepsza dupa z bobra. Dojechaliśmy. Jeszcze nie do końca, ale dojeżdżamy. Szczęśliwi, radośni. Słoneczka dzisiaj nie ma, także nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Teraz trzeba coś zjeść. I słuchajcie, ten. Coś zjeść. I, i wiecie co? Coś zjeść. No. Belfast. Belfast. Du, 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 du. No i dobrze. No. Dojechaliśmy, kochani. Moi drodzy przyjaciele i przyjaciółki. Dojechaliśmy. Ktoś mi napisał, o czym, o czym to ja mówiłem, bo ja normalnie zaczynam tracić pamięć. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, subskrybujcie mój kanał. I do zobaczyska w realu. Ach, i może na koncercie. Ale to by było pięknie, jak powiedział Donald Trump, tak? No ale czy to będzie? Wszystko jest możliwe. Pozdrawiam, cześć.